Nowy rozdział oficjalnie potwierdzony w Fortnite. Dużo nowych rzeczy, duże zmiany, ogromna aktualizacja, giga mocny event, no i generalnie mega dużo zmian. W tym materiale powiem wam wszystko na temat nowego rozdziału, na temat Naruto, który wszedł do Fortnite'a, na temat nowych broni, zmian na mapie, lokacji, no i wielu, wielu innych rzeczy. Także jeśli grasz w Fortnite'a, po prostu obejrzyj ten materiał cały, bo na pewno nie pożałujesz, bo dowiesz się wielu ciekawych rzeczy wraz z największymi przeciekami. Ale ty, drogi widzu, pamiętaj, żeby teraz napisać, czy cieszysz się, że nowy rozdział już niedługo będzie w Fortnite. Zostaw mi subika, łapeczkę w górę, bo lecimy po siedemdziesiąt pięć ka, a brakuje niecałe dwieście subów, także pomóżcie. No i drogi widzu, jeśli będziesz kupował Naruto, koniecznie wpisz kodzik SayKamstar do sklepu, bo mi to mega po prostu pomaga, a ciebie to nic nie kosztuje, także wpisujcie kodzik SayKamstar, walcie subika, a my lecimy, bo jest z czym naprawdę lecieć. O co dokładnie chodzi? Jak wiecie, w dniu dzisiejszym była mega duża aktualizacja. Spekuluje się według leakerów, że jest to już ostatnia aktualizacja w tym sezonie. Ma to właśnie taki, takie znaczenie, że jedna z aktualizacji została usunięta i ta prawdopodobnie była ostatnią. Aktualizacja pojawiła się dzisiaj, no i przyniosła takie rzeczy jak właśnie na przykład Naruto, bądź inne rzeczy. No i tutaj z ciekawostek takich oczywiście, no to pojawiło się to, że Naruto nie wszedł sam do Fortnite'a, tylko tak jak spekulowaliśmy, wraz z innymi skinami. W tym momencie widzicie sklep z Naruto, no i generalnie dostaliśmy dwa pakiety plus dodatkowe przedmioty, czyli pakiet kilofów. Generalnie mamy dwa pakieciki, no i jed-, w jednym pakiecie mamy Naruto wraz tutaj z ziomkiem w białych włosach, to jest chyba Kakashi, no i mamy drugi posta-, drugi pakiet z tą panią, no i z tym chyba Sasuke, także mamy tutaj właśnie dwa pakieciki, no i te pakiety można kupić za fałdolce, wszystko jest dostępne za fałdolczyki, no i tutaj około dwa tysiące kosztuje pakiet. Oczywiście każdy z, ze skinów można kupić osobno, jednakowoż jeśli kupujecie jakiś skin, no to raczej proponuję zakup pakietu, no bo jest to po prostu opłacalniejsza rzecz, no bo staje się drugi skinek. Kolejną rzeczą jest oczywiście pakiet tutaj dodatkowy, jak widzicie na ekranie, jest to pakiet kilofów wraz z emotkami. Pakiet nie jest drogi, zawiera on trzy kilofy i dwie emotki, no jest taki dodatek, jeśli ktoś chce, może sobie ogarnąć, naprawdę jest tam ciekawy kilof, więc warto nad nim pomyśleć. Kolejną rzeczą, jaka oczywiście się pojawiła, jest to lotnia, która jest mega fajną lotnią, no i jest ona również powiązana z Naruto. Generalnie cały zestaw kosztuje około siedem tysięcy fałdolców, więc nie jest on tani, aczkolwiek naprawdę jest dużo tych skinów. Kolejną rzeczą, na którą chyba wszyscy czekają, jest oficjalne potwierdzenie tak naprawdę nowego rozdziału. Jak wiecie, od jakiegoś czasu spekulowaliśmy, czy będzie nowy sezon, czy nowy rozdział. No i okazało się, że czeka nas nowy rozdział. Skąd to wiemy? Leakerzy wydobyli nowy tryb gry, The End. Jest to właśnie tryb gry, który oznacza koniec. Czego to może być koniec? No oczywiście tego rozdziału. Jest to coś na takiej samej zasadzie, jak kiedyś była czarna dziura. Spekuluje się teraz, że po prostu te, zakończymy ten chapter, czyli chapter drugi, no i będzie to finał. Będziemy brać udział w evencie, który będzie nazywał się The End. No i w tym evencie prawdopodobnie na przykład kostka wybuchnie, albo jakieś inne rzeczy się wydarzą. W tym momencie widzicie właśnie prze-, przeciek tutaj ekranu wczytywania. Jak widzicie, wszystkie postacie zmierzają do naszego środka mapy, bo mapa się zmieniła i teraz jest tam ogromna piramida z królową kostek. I to jest właśnie ekran wczytywania, który po prostu sugeruje nam koniec. Jest to podobno oficjalne oficjalny przeciek, więc możemy również potwierdzić to, no, że ten nowy rozdział powinien na sto procent być. No i tutaj warto wspomnieć o tym, no, że sam tryb prawdopodobnie będzie opierał się na tym, że będzie to po prostu nowy evencik związany z kostkami, z prawdopodobnie zniszczeniem mapy, no i po tym evencie prawdopodobnie zostanie Fortnite zamknięty, a właściwie zamknięty zostanie rozdział, no i wtedy będzie prawdopodobnie oczekiwać nas czarna dziura. Według przecieków wychodzi na to, no że finalnie event zakończy się piątego grudnia, no i tutaj szóstego siódmego grudnia będzie prawdopodobnie przerwa, no i tutaj siódmego grudnia powinni znowu odpalić Fortnite'a wraz z nowym sezonem, bądź rozdziałem. No i tutaj tak właśnie leakery spekulują, no że po prostu będzie takie coś na zasadzie czarnej dziury, czyli przerwa techniczna, no bo jeśli ktoś nie wie, to czarna dziura nie była raczej po to, żeby zrobić jakiś mega hałas, tylko po prostu Epic Games wtedy wprowadzało nowy rozdział i teraz będzie prawdopodobnie tak samo, czyli po prostu będzie jakiś przerywnik po tym evencie, który potrwa ten jeden dwa dni, gdzie po prostu Epic Games doda na serwery nową aktualizację, nowy silnik, być może nowy rozdział, no i wszystkie rzeczy i dopiero wtedy będziemy mogli wejść do gry. Oczywiście, jak wiecie, ja będę robił z tego streama, także już serdecznie zapraszam, bo na tym kanale YouTube wszystkie streamki z nowego rozdziału będą i będzie to totalny ogień, także naprawdę jest na co czekać. Kolejną rzeczą, która jest mega, mega dziwna, to jest powrót mechów. Dokładnie tak, mechy wracają do Fortnite'a i jak teraz widzicie na ekranie, mamy tutaj głosowanie na mechy. Generalnie wychodzi na to, że Fortnite postanowił przywrócić mechy, o których wam kiedyś wspominałem. No i tutaj akurat wychodzi na to, że będziemy mieli właśnie głosowanie po prostu za złoto. Jeśli gracze uzbierają odpowiednią ilość golda, no to mechy po prostu mają powrócić. I z tego co wiadomo z przecieków, nie jest to jedyne głosowanie, tylko jest to właśnie jedno z kilku głosowań. No i tutaj będziemy mieli na mechy. Czy mechy warto przywracać? Ja osobiście powiem wam tak, ja na pewno na żadnego mecha nie wpłacę nawet jednej, jednego goldzika, dlatego że mechy zawsze były po prostu totalnym shitem, nikt ich nie lubił w większości, no i po prostu jeśli nie chcecie psuć gry, no to tych mechów nie przywracajcie. Aczkolwiek czy ma takie znaczenie? No raczej nie. Dlaczego? Dlatego, że jak wiecie, ten sezon i tak się kończy, więc nawet jak te mechy wrócą na te dwa tygodnie, to najwyżej zrobicie sobie przerwę, jak będziecie się po prostu na nie wściekać. Dlaczego jest taki problem z mechami? No bo po prostu kiedyś mechy działały tak, że miały kilka rakiet i po prostu jeśli ktoś was chciał zaspamić, to wy nie mogliście nic z tym zrobić i po prostu kończyliście grę. Także zastanówcie się oczywiście, czy na pewno warto wpłacać na nie pieniążki, golda, no bo żebyście potem nie żałowali. Ja tak mówię, ja na pewno do tego się nie przyłożę. No i kolejną rzeczą, która właśnie weszła do gry i jest już dostępna, jest nowa mityczna, legendarna broń, czyli wybuchowe kunaje. W Fortnite pojawia się nowa broń, która jest to po prostu taki złoty kunaj mityczny. Występują one w trzech sztukach, w jednym staku, no i można je stakować w większą ilość. Działają one tak, że po prostu rzucamy takiego kunaja Coś na zasadzie właśnie granatu, coś na zasadzie właśnie takiej rzutki, no i po rzuceniu tego w przeciwnika, po prostu on wybucha. Jeśli kunai nie wybuchnie, no po prostu jeśli przeciwnik właśnie do niego się zbliża, a kunai sobie leży, no to również on po prostu wybucha. Jest to coś w takim troszkę stylu tych batarangów, które kiedyś były w Fortnite, no i generalnie mechanika dosyć ciekawa. Czy jest to użyteczne? Szczerze, nie mam pojęcia. Ja parę osób zabiłem tym, nie jest to jakiś super O P item, mi się wydaje, jest to po prostu taka dodatkowa rzecz. Jeśli ktoś chce, może sobie używać, aczkolwiek nie jest to takie ultra, ultra, ultra O P, jakby się można wydawać, więc jest to w miarę zbalansowany item, no i myślę, że warto sobie po prostu go przetestować. Nie ma żadnego problemu ze znalezieniem go, bo występuje praktycznie wszędzie, na ziemi, na, w skrzynkach i w innych miejscach, także przecieki, że będzie on dostępny tylko z bossów, no to jest akurat nietrafiony. Kolejną rzeczą, jakie weszły do gry, są oczywiście złote darmowe style dla wszystkich graczy, którzy opłacili trzykrotnie ekipę. Jeśli masz trzy ekipy opłacone, no to dostałeś po prostu trzy dodatkowe złote style, które są do skinów z ekipy. Ja osobiście liczyłem na coś lepszego, no ale po prostu Epic Games zrobił taki prezent, no i dało nam trzy style, także jeśli ktoś opłacał ekipę, no to na jego koncie będą teraz trzy dodatkowe style. Dodatkowo również otrzymałem nagrody, większość chyba, jak nie wszystkie praktycznie oprócz skina nagród z Refer a Friend, więc również tutaj ten event działa, także jeśli ktoś jeszcze nie brał udziału w Refer a Friend, cały czas zapraszam, bo cały czas event trwa. Dodatkowo do gry został dodany zielony shotgun, no i generalnie mamy również zmian na mapie. Niestety tych zmian nie ma dużo, no bo główną zmianą jest tak naprawdę środek mapy, tam gdzie po prostu na tej miejscówce z kostkami jest teraz taka duża piramida, nie ma tam nic ciekawego tak naprawdę, aczkolwiek to jest po prostu jakaś tam zmiana i jest to jedna zmiana. Dlaczego tak jest mało tych zmian na mapie? Już oczywiście wam tłumaczę, no bo zaraz mamy nowy rozdział, wraz z nowym rozdziałem wejdzie nowa mapa, no i generalnie wejdzie dużo, dużo innych rzeczy i nowych aktualizacji, więc Epic Games zwyczajnie prawdopodobnie nie chce się marnować pieniędzy, no i czasu na robienie teraz dużych zmian na miejscówkach, jakichś ulepszeń, coś, no bo i tak ta mapa prawdopodobnie będzie po prostu wyrzucona i będzie kolejna mapa w Fortnite, więc warto na to czekać. No i też nie dziwię się, jest to dosyć logiczne, no że nikt nie chce tracić czasu, jeśli coś i tak będzie za tak dwa trzy tygodnie, no wyrzucane z Fortnite'a, także nie ma się co dziwić. Dodatkowo taka ciekawostka, że do gry również weszły punch cardy, no i weszły nowe N P C, także jeśli ktoś chce poszukać, no to może sobie znaleźć na przykład właśnie niedaleko gasnących gajów postać z Naruto, czy na przykład na innych miejscówkach, także warto sobie poszukać, bo są nowe N P C, no i są również nowe wyzwania. To jest tak naprawdę główne informacje, oczywiście małych informacji jeszcze, jest jeszcze więcej, ale nie chcę przeciągać tego odcinka do piętnastu czy tam więcej minut, więc myślę, że tutaj jest dobry czas, żeby się pożegnać. Dajcie znać, co sądzicie o obecnych zmianach, naprawdę kontentu jest mega dużo, warto wejść do Fortnite'a, warto wejść sobie poszukać i na przykład mamy takie małe również zmiany, jak na przykład zmiana szafki, czy jakieś tam filtry do szafeczki. Takie małe zmiany również się pojawiły, więc aktualizacja generalnie jest mega duża. Wbijajcie na linki w opisie oczywiście, a ja wam bardzo dziękuję za uwagę, to było na tyle, do następnego, trzymajcie się, życzę miłego tygodnia, trzymajcie się, siema!